Jestem na stacji Kędzierzyn-Koźle. Tutaj stoi EN57 spod którym przyjechałem. A tam widać drugi kibelek w relacji do Wrocławia Głównego. O, ja będzie odjeżdżał. Ale na razie tylko zamknął drzwi. Podróż była, lekko mówiąc, sentymentalna. U mnie w województwie EN57 już praktycznie nie ma. A to była zawsze jakaś podróż. O! Odjeżdża na boczny tor. O, stanął przed semaforem. Idę teraz do budynku stacyjnego kupić bilet do Opola. Zobaczymy się niedługo. Wchodzę do wnętrza dworca. A tak się prezentuje dworzec z zewnątrz. Dworzec bardzo ładny. Ma swój charakter.
Jest taki z klimatem. Idę więc kupić bilet, zobaczymy się zaraz na peronie. Znajduję się obecnie na peronie drugim. Na stacji, jak widać, są 4 perony. Dwa zmodernizowane, jeden nie. A peron pierwszy obecnie jest w modernizacji. Tutaj stoi EN57 1018 jako regio do stacji Wrocław Główny. Mógłbym już nim jechać do Opola, jednakże postanowiłem tutaj trochę zostać i nagrać troszkę materiału. O. Poczekamy na odjazd tego kibelka. A teraz trochę informacji. Stacja Kędzierzyn-Koźle została otwarta w dniu 2 listopada 1845 roku. Oprócz stacji Kędzierzyn-Koźle znajdują się tutaj jeszcze przystanek Kędzierzyn-Koźle Azoty i nie przypominający nazwą, że się znajduje w tym mieście, ale jednak znajdujący się tutaj przystanek Sławęcice. Właśnie jadąc z Raciborza była ciekawa sytuacja, gdyż na tej stacji Sławęcice pociąg musiał zmienić kierunek jazdy. Tutaj stoi EN57 o numerze 1310. Widać, że stacja nadal jest w remoncie.
Tenże EN57 przyjechał tutaj jako REGIO ze stacji Gliwice. Jego stan zewnętrzny widać, że jest bardzo agonalny. W środku jeszcze siedzenia z dermy. Zerknijmy na rozkład jazdy, jakie pociągi tutaj mamy. Głównie obsługują tutaj tylko... Większość przewozów obsługuje Polregio. Jest jakiś ICEK, ale jednak on, że przez ten remont nie przejeżdża przez tą stację. Przejeżdża przez stację Sławęcice, o której już wspominałem. Do stacji Kędzierzyn-Koźle jest tylko zastępcza komunikacja autobusowa. A teraz wspomnę o linii, o której mówiłem już w Raciborzu. Linia ta ma trzy numery. 151, 479 i 679. Jak wspominałem, jest to linia z Kędzierzyna-Koźla do Bohumina. Od tej stacji odchodzi też kilka bocznic. Jak widać, duża ilość torów stacyjnych. Widać, że są używane. Tutaj wjeżdża. Zobaczymy, jaki to jest pociąg. O! Zmodernizowany Gagarin. I węglarki. O, zatrzymał się.
Przyjrzyjmy się trochę bliżej. Bardzo fajną ciekawostką jest istniejąca na tej stacji nastawnia bramowa. Postaram się podejść jak najbliżej. O, z daleka ją widać. Jest to dosyć ciekawa rzecz, gdyż takie nastawnie są coraz rzadziej spotykane. Jak już pewnie zdążyliście zobaczyć, udało mi się też złapać taką nastawnię w Raciborzu. Teraz troszkę żałuję, że nie podszedłem bliżej i się bliżej temu nie przyjrzałem. No ale cóż, wiem, że również taka nastawnia znajduje się na stacji Gdańsk-Wrzeszcz. Są one typowe dla budownictwa przedwojennego. Więc takie nastawnie stoją już dosyć długo. Przy remontach są one zastępowane przez normalne takie nastawnie. Po prostu takie nastawnie są już wyburzane. Wielka szkoda w sumie. Ale fajnie, że jeszcze tutaj i w Raciborzu możemy to podziwiać. Tutaj mamy tego obskubanego kibelka, który pojedzie jako regio do Gliwic. Nagrałbym go, ale tam na peronie mamy analogiczną sytuację co i tu. A się podstawił dosyć blisko, więc mówi się trudno. Zaraz tam podejdę na koniec peronu. Może coś tam ciekawego wypatrzymy. Podeszłem najbliżej jak się dało. Jak widać w oddali, tutaj również mamy nastawnię bramową. Czyli na stacji Kędzierzyn-Koźle znajdą się dwie takie nastawnie. W Raciborzu jedna jest bramowa, a druga taka typowa, normalna. Tak więc jest to jak najbardziej ciekawa rzecz.
O, może tam jeszcze uda mi się podejść bliżej. Zaraz się zobaczymy. Przy spacerze niedaleko stacji znalazłem taki oto eksponat. Na pewno jest to nieczynna lokomotywa. Chyba nie. TY2 2118. Piękna parowa lokomotywa. Fajnie oświetlona. Bardzo fajny pomysł. Spacerując wokół stacji zauważyłem, że tutaj obok tego parowozu, który przed chwilą nagrałem, są schody. Dzięki nim mogłem wejść tutaj na ten remontowany peron, na tą część odgrodzoną i zobaczyć nastawnia bramowa w całej okazałości. Jest to nastawnia KKA, czyli Kędzierzyn-Koźle A. Nastawnia z drugiej strony to jest pewnie Kędzierzyn-Koźle B. Widać dokładnie konstrukcję tej nastawni. Tak więc czasami cierpliwość popłaca. Wracam więc na dworzec i czekam na pociąg.